Witam, tu Magda i nie kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie, tylko robimy dzisiaj aż dwa przepisy. Robimy pyszne i pulchne, miękkie bułeczki drożdżowe nadziewane pikantnym farszem mięsnym, do tego prosta zupa z marchwi i soczewicy i na deser najszybsza chyba na świecie domowa krówka czekoladowa. I te wszystkie smakołyki przygotuję z pomocą tego oto urządzenia. Jest to robot kuchenny Kenwood Cooking Chef X L, który z pozoru wygląda jak zwykły robot kuchenny, ale powiem Wam, że dostałam go do testowania na kilka dni, nie w warunkach tutaj studyjnych, bo jak widzicie, nie jestem u siebie w kuchni, tylko w studio, dlatego żeby bardzo fajnie zaprezentować tego robota, ale w warunkach domowych przetestowałam go na każdym możliwym froncie i powiem, że daje radę. Poznajcie ten oto robot planetarny. Ma on bardzo dużo funkcji, no i tak jak sama nazwa wskazuje, zacznę może od tych takich naj bardziej oczywistych. Jest to robot, za pomocą którego można przygotować najrozmaitszego rodzaju ciasta i jest tutaj cała paleta końcówek, które możemy w tym celu wykorzystać. Wiecie co, może ja bym Wam omówiła po kolei te końcówki tak szybciutko, żebyście zobaczyli możliwości tego robota. Mieszadło elastyczne z dwoma nakładkami, z dwiema nakładkami, <laughs> dlatego żeby nie mieszały się smaki na przykład do dań wytrawnych i do dań słodkich. Bardzo ładnie wyprofilowane jest to mieszadło, że zbiera z misy każdą substancję, która znajduje się w środku. Świetne do topienia czekolady, ale też można podgrzewać zupy, kremy i topić masło, czy wykorzystywać do jakichś takich bardziej miękkich, mazistych ciast. Następnie bardzo klasyczne, takie charakterystyczne dla robotów Kenwooda mieszadło typu K do ciast kruchych, ciasteczek, takich bardziej sztywnych ciast. Do słodkich wypieków najczęściej wykorzystywałam tę końcówkę. Hak do ciast typu drożdżowe, do pizzy, do ciast makaronowych, do ciasta na pierogi. Genialnie się sprawdza. Taka tradycyjna trzepaczka do ubijania piany, do spulchniania ciast typu biszkopt, takich bardziej lejących. No i mieszadło, tutaj muszę się do niego dostać, uniwersalne, w którym zakocham się chyba najbardziej, dlatego że jest to mieszadło, które w połączeniu z tym oto urządzeniem umożliwia w tym robocie gotowanie. I o tym za chwilkę w przepisie. Tylko jeszcze przejdę szybciutko do pozostałych funkcji. W robocie, ponieważ on ma podgrzewaną misę i to jest podgrzewanie indukcyjne, Co jest ewenementem i co mnie zaskoczyło bardzo pozytywnie w tym robocie, to to, że misa podgrzewana jest w zakresie temperatur od dwudziestu stopni do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza, co oznacza, że można w niej zarówno topić czekoladę, i to bardzo szybko i sprawniutko, podgrzewać ciasto do wyrastania, jak i ugotować pyszną zupę, czy zawiesisty sos, czy jakieś apetyczne curry. sto osiemdziesiąt stopni to już wyobrażacie sobie, że to jest temperatura, która spokojnie pozwala ogarnąć takie tematy. Koszyk do parowania. Wystarczy ułożyć, nie wiem, kawałek łososia, trochę szparagów, może troszkę ziemniaczków i w robocie można także podgrzać danie na parze lub można też podgrzać danie, które przygotowaliśmy dzień wcześniej, na przykład pierożki czy jakieś paszteciki, delikatnie podgrzać parą w takiej temperaturze, jaką sobie zadamy i mamy pyszne danie w kilka minut w zasadzie gotowe do podania. I teraz może omówię funkcje, jakie oferuje ten robot, dlatego że możemy na nim gotować bądź miksować manualnie, czyli można sobie samemu wybrać temperaturę. Tutaj mamy prędkość obrotów, a kręcąc pokrętłem w drugą stronę, czyli w lewo, mamy częstotliwość mieszania, którą też zademonstruję Wam w przepisie, bo to też jest przegenialna rzecz. Może zejdę do zera. I czas, bo możemy oczywiście ustawić czas i odejść sobie albo umyć naczynia, albo wypić kawkę, zrobić sobie małą przerwę w gotowaniu, a robot przejmuje całą pracę na siebie. To tyle z rzeczy manualnych, ale Kenwood ma też programy, chyba z trzynaście tu jest tych programów już ustawionych. Ubijanie białek, ciasto biszkoptowe, zagniatanie ciasta, wyrastanie ciasta. Z tych dwóch funkcji będziemy korzystać przy okazji bułeczek. Topienie czekolady, beza szwajcarska, beza włoska, kompot owocowy, popcorn, gotuj na parze z pomocą tego koszyczka, potrawy jednogarnkowe, zupa z kawałkami warzyw i mięsa, wolnowar. I wybierając sobie program, mamy już ustawienia predefiniowane. No i obiecane y, przystawki, y, czyli skorzystamy tutaj, y, pokażę Wam, tu jest gniazdo szybkich obrotów, y, tutaj gniazdo wolnych obrotów, mam zamocowaną już osłonę przeciwchlapaniową, więc nie będę y, jej zdejmować, ale można tutaj zamontować y, przystawki. I akurat w zestawie, z którego korzystam, mam y, dwie przystawki blender oraz malakser i wystarczy wkręcić i można korzystać z blendera. Takich przystawek do tego robota jest bodajże dwadzieścia pięć, ja mam akurat dwa i te, dwa, i te, te, te dwie przystawki wykorzystamy w dzisiejszych przepisach. Wspomnę jeszcze tylko, że do malaksera są Wymienne tarcze, no malakser jak malakser ma ostrze, bardzo ostre, naprawdę świetnie sieka. Tarcza na grube plastry, tarcza na cienkie plastry. Można też zetrzeć warzywa na piórka, takie drobniutkie wiórki, na grubsze i do siekania warzyw bądź różnych innych składników takie paseczki typu julienne, bardzo przydatne. W trzydzieści sekund można wszystkie warzywa na zupę pokroić i cieszyć się pyszną zupą praktycznie bez siekania nożem. To co? Robot omówiony, możemy zaczynać gotować. Zacznę od najszybszej domowej krówki czekoladowej. Mam tu już przygotowane wszystkie składniki. Potrzebuję trzysta gramów ciemnej czekolady i ja ją sobie posiekam, żeby się szybciej roztopiła. Dokręcam. Ok. Jak widzieliście, prędkość obrotów można regulować także w trakcie działania malaksera. Czekolada zblendowana, nawet troszkę za mocno, dlatego że, tak jak wspomniałam wcześniej, malakser jest dość silny. Przekładam czekoladę do misy i dodaję pozostałe składniki. Korzystam od razu z wagi. Potrzebuję trzysta gramów z mleka skondensowanego słodzonego. I teraz masło, też mniej więcej trzydzieści gramów. Mówiłam trzy składniki, ale dodam jeszcze szczyptę soli dla wydobycia słodyczy czekolady. Składniki w misce. To teraz mieszadło i ustawiam temperaturę sześćdziesiąt stopni Celsjusza, tak żeby czekolada się ładnie stopiła. Prędkość jeden i czas dwadzieścia minut. I mam czas dla siebie. Wracam za dwadzieścia minut. Ok, dwadzieścia minut właśnie mija. Dodaję jeszcze trzydzieści sekund na czwóreczce. I gotowe. Masę przekładam teraz do wyłożonego folią lub pergaminem naczynia. Ja sięgnęłam miskę, więc wyłożyłam ją folią, bo łatwiej wyłożyć. Można też sięgnąć po blaszkę dwadzieścia na dwadzieścia i wyłożyć pergaminem, dzięki czemu masę będzie później łatwiej po zastygnięciu wyjąć. Ta łopatka, którą wyjmuję masę z misy, jest w zestawie. Ona jest tak fajnie do, wyprofilowana do kształtu misy, że widzicie, zbiera bardzo ładnie i rozprowadzam. I gotowe. Teraz wystarczy tylko wstawić do lodówki na godzinę. Spokojnie można też na noc po tym czasie wyjąć, pokroić i podawać.
A my zabieramy się do drugiego dania. Czyli zaczynamy bułeczki z farszem, więc zacznę od farszu. Papryka, marchew i czosnek zblenduję w malakserze. Z papryki usuwam gniazda nasienne i robię to tak z grubsza, dlatego że malakser przejmie na siebie całą robotę. Dwa ząbki czosnku. Ok, myślę, że tak wystarczy. No i teraz podsmażam mięso. Do misy wlewam odrobinę oliwy lub oleju. Troszkę go podgrzeję. Myślę, że dziewięćdziesiąt stopni Celsjusza. Zakładam teraz mieszadło uniwersalne, bo będziemy gotować. Mhm. Oraz część zbierającą ze ścianek. I myślę, że dam dziewięćdziesiąt stopni, małe obroty i trzydzieści sekund, żeby podgrzać trochę olej. Ok? I teraz dodajemy mięso. Ważymy. No pięknie, prawie trzysta. I podsmażam. Zwiększam temperaturę do stu czterech stopni Celsjusza. I kiedy tylko mięso się zetnie, czyli w zasadzie już, zatrzymuję yy, gotowanie. Dodam tutaj warzywa. I teraz co jeszcze doprawię? Odrobinka soli, mniej więcej pół łyżeczki na razie i tak będę to jeszcze później finalnie doprawiała. Troszkę czarnego pieprzu, kurkuma, oregano i odrobinka kuminu dla takiego przyjemnego smaku. Dodam jeszcze łyżeczkę taką czubatą koncentratu pomidorowego i odrobinkę ostrej czerwonej papryki. Zamykam i kontynuuję podgrzewanie, aż farsz połączy się z warzywami i yy, lekko odparuje. No i gotowe. Mm, ale zapach. To teraz przekładam to do miski, żeby farsz ostygł, a w misie przygotuję ciasto. Będzie to ciasto drożdżowe, więc drożdże. dziesięć gramów drożdży wkruszam do miski, łyżka cukru, sto gramów wody. I króciutko to zamieszam do połączenia składników. Tak będzie mi łatwiej za chwilę działać. Czekam, dzieje się samo. Myślę, że tyle wystarczy. I teraz dodaję pozostałe składniki. Jedno białko, żółtko wykorzystam do posmarowania bułeczek, łyżeczka soli, sto gramów oleju. I teraz czasami może się zdarzyć tak, że przy wlewaniu oleju nie wcelujemy z ilością, więc można skorzystać z wagi tej wbudowanej do góry. Ja tak zrobię, bo nie chcę tego oleju dać za dużo. Postawię miskę. Mhm. Wyzeruję i wlewam sto gramów.
No, akurat na złość mi się udało, ale uwierzcie mi, wlewając do miski mogłoby się nie udać, a przy wypiekach waga jest bardzo istotna, żeby była precyzyjnie zachowana. Wlewam do misy sto gramów mleka i czterysta gramów mąki pszennej. Biorę mąkę pszenną typ pięćset lub sześćset pięćdziesiąt i wyrabiamy. Ciasto zrobione. Ja je teraz wyjmę z miski na natłuszczoną stolnicę. Stolnicę natłuszczam dość obficie, żeby ciasto się nie kleiło, bo ono jest mięciutkie. Dzięki temu, że jest mięciutkie, bułeczki będą naprawdę pulchne i cudowne w konsystencji. Porządnie natłuszczam dłonie i krótko składam to ciasto kilkukrotnie. Widzicie, jakie mięciutkie? Ale dzięki temu, że stolnica jest natłuszczona i moje dłonie również, da się bardzo łatwo uformować w kulę. Przełożę ponownie do natłuszczonej miski po to, żeby ono wyrosło. I ustawiam funkcję wyrastania. Ok, i w czasie, kiedy ciasto wyrasta, ja dokończę farsz. On już ładnie przestygł. Farsz na razie wędruje jeszcze do lodówki, a ja przygotuję warzywa na zupę, z którą zamierzam te bułeczki podać. Zatrzymam na chwileczkę funkcję wyrastania ciasta. Misa jest lekko ciepła, więc ciasto będzie rosło, a ja w tym czasie podłączę malakser i skorzystam z wagi. Podłączam malakser i najpierw zblenduję warzywa na miałko, czyli dwa ząbki czosnku, odrobinkę świeżego imbiru. Blendujemy. Pięknie. I przekładam do miski. Tarcza do cięcia w cieniutkie plasterki. Pięknie. I teraz słupki. Błyskawicznie, prawda? Przekładam do miski. Ok, warzywa gotowe. To teraz wracam do wyrastania ciasta, odejmując dosłownie kilka minut, bo tyle zajęło mi pokrojenie warzyw. No i ciasto wyrosło. Przekładam je teraz na natłuszczoną stolnicę, obficie natłuszczoną stolnicę. I teraz dzielę ciasto na dwanaście równych części, bo chcę uzyskać dwanaście bułeczek. I każdą porcję formuję w kuleczkę. Każdą kulkę rozpłaszczam taki placuszek. Wykładam porcję farsz, farszu. W zasadzie tyle tego farszu, ile chcecie. Ja zrobiłam go troszkę więcej. I miejscem łączenia do dołu układam na wyłożonej papierem blasze. Bułeczki gotowe. To teraz y, żółtko. Białko było dodane do ciasta, żółtko do posmarowania bułeczek. Dodaję odrobinkę oleju.
I mieszam. I tą mieszanką posmaruję bułeczki, po czym przypruszę je z wierzchu czarnym sezamem. No i co? Gotowe do pieczenia i w zasadzie powiem Wam, że za dużo się tutaj nie napracowałam, bo całą <laughs> pracę wykonał za mnie robot. Wsadzam do zimnego piekarnika i ustawiam grzanie do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza i od tego momentu włączam timer na dwadzieścia pięć minut i po tym czasie bułeczki powinny być gotowe. To do pieczenia. No i co? Bułeczki w piekarniku, więc mam około dwadzieścia minut czasu. W tym czasie przygotuję zupę, do której kroiłam warzywa wcześniej. Mniej więcej dwie łyżki oleju lub oliwy. Podgrzewam. Generalnie to podgrzewanie można pominąć, ale jak dodamy warzywa na gorącą oliwę, to pójdzie całość sprawniej. Wyłączam, jest już gorąca i dodaję warzywa. I doprawiamy. Odrobinka soli, czarnego pieprzu, ostrej czerwonej papryki, kuminu, odrobinka oregano. W zasadzie ten sam zestaw przypraw, który dodawałam do farszu na bułeczki. I gotujemy. sto osiemdziesiąt stopni Celsjusza, pięć minut na jedyneczce. Ok, minęło pięć minut i teraz dodaję soczewicę. Skorzystam znowu z funkcji wagi, bo potrzebuję sto pięćdziesiąt gramów soczewicy. Czerwona soczewica gotuje się bardzo szybko, dlatego korzystam z czerwonej i wsypujemy. I od razu dolewam jeszcze litr wywaru. Jeśli nie macie wywaru lub nie chce Wam się gotować, to można dolać wodę i domową kostkę warzywną. Jak ją przygotować, pokazywałam w osobnym przepisie, podlinkuję go rzecz jasna dla zainteresowanych gdzieś tu obok lub w informacjach pod filmem. I gotuję tym razem przez piętnaście minut w stu czterech stopniach Celsjusza. No i co? Zupa się gotuje, bułki w piekarniku, więc w międzyczasie pokroję krówkę, która z całą pewnością jest już gotowa. Wyjmuję z formy i można kroić w takie kawałki, na jakie mamy ochotę. No i gotowe. Wiecie, co ja teraz zrobię, nie? Mm. Pyszne. Przekładam na talerz i można się częstować. Dobra. I bułeczki gotowe niech sobie stygną i poczekają na zupę, a ja mam tutaj ostatnie pięć minut, dolewam mleko kokosowe i będziemy finiszować. Ostatnie pięć minut i koniec. I wszystko gotowe? No to podajemy. Wyjmuję mieszadło. Zupę można podać w dwóch wariantach, taką jak teraz jest ugotowana z kawałkami e, mięciutkich warzyw z soczewicą lub zblendować na krem. No i co? Wszystko gotowe. Zupa, bułeczki i krówka, która może wystąpić w roli deseru lub słodkiej przekąski na następny dzień. Wygląda to całkiem skomplikowanie do przygotowania, ale dzięki temu, że miałam fajnego pomocnika, całość poszła bardzo sprawnie i szybko. I ja chyba jeszcze nie wspomniałam, że ja gotowałam tu wprawdzie przepisy swoje. Natomiast Kenwood ma też łączność Wi-Fi i można go połączyć z aplikacją, gdzie jest dużo przepisów, z których można korzystać, jeśli nie macie własnych pomysłów na dania. Bardzo to ułatwia gotowanie. Mam nadzieję, że dania przypadły Wam do gustu. Gorąco zachęcam do wykorzystania przepisów. Jeśli jesteście zainteresowani ich odtworzeniem, to jak zawsze link będzie w informacjach pod filmem. Wstawię tam też cały przepis. A że film powstał we współpracy z marką Kenwood, to jeżeli jesteście zainteresowani robotem, to wstawię tam również link do tego robota, gdzie można obejrzeć sobie wszystkie funkcjonalności, jakie to urządzenie oferuje. Dziękuję serdecznie za uwagę, za doglądanie do końca. Przypominam o subskrybowaniu kanału oraz o wciśnięciu dzwoneczka przy przycisku subskrybuj. Dzięki temu pozostaniemy w kontakcie. No i co? Przepysznych zup, smakowitych bułeczek i słodkich krówek Wam życzę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!